Cześć, witajcie, tutaj Suert. No i gramy dalej w Dead Space. Zostały nam dwie skrzynki z zasilaniem, które pozwolą uruchomić nam system ADS. No i zobaczymy, jak nam to wszystko tutaj wyjdzie. Wracamy windą i chyba wsiądziemy do kolejnej. Co jest grane? Ruszajmy, ruszajmy. Ta podróż do góry trochę trwa, ale miejmy nadzieję, że nic nam tu po drodze nie wyskoczy. W takiej ciasnocie byłoby ciężko. Piła plazmowa. Mamy jeden węzełek mocy. Fajnie byłoby odwiedzić warsztat. Jak już tutaj jesteśmy w ekwipunku. 5100 kredytów. Na kolejny węzeł nam nie starczy, ale jeden mamy. Ja go spróbuję wydać na ulepszenie do piły. Oho. Jezu. Oż wy w mordę, rypani. Ile ich tu jeszcze jest? Jeszcze, jeszcze są. Ale ich się tu, kurde, namnożyło. Giń, pasztecie. Jeszcze, jeszcze gdzieś jest. Jest. Ja pierdzielę, ale ich tu było. No piękne przywitanie, tak za każdym razem jak będę wracał. Śmierdziele rypane. Dobra, tutaj był ten warsztat, tak mi się przynajmniej wydaje, dobrze mi się wydaje. Uruchomić oczywiście, ulepszamy piłę. Ulepszamy piłę, nie pierdzimy w stołek. Czas się brać do roboty. Obrażenia, o to nam chodziło. No i okej, zawsze coś. Potem pójdziemy sobie ścieżką pojemność obrażenia znowu. I przeładowanie obrażenia. Najpierw obrażenia, a potem będziemy się bawić resztą.
No i okej. Piła już całkiem spoko działa. Tak jest niezła pukaweczka. No i tak jak myślałem, teraz nas kieruje do drugiej windy. Tutaj, otóż to. Jedziemy. No i po kolejnym powrocie znowu nas będzie czekało takie powitanie, po prostu z ekstra. Shit. Gdzie ja mam zjechać? Zacząłem od poziomu trzeciego. Nie wiem, czy dobrze, czy niedobrze, o co chodzi w ogóle.
Make us whole again.
O shit. Jaki kolo. Co to było w ogóle?
This is Temple. The bridge is fucked. I don't know what went on in there, but I'm not sticking around in case whatever did it comes back. I'm heading for hydroponics to find Elizabeth.
Ale jaja. Kurde, muszę chyba gdzieś wyżej. Strzelba energetyczna. Schemat. No to są jakieś rzeczy, które kurde tak się przydadzą. Shit. No nie miałem tu teraz wejść. O shit, tu. O kurde, i po coś ja tu... Po coś ty tu wlazł? Okej, mam miotacz, mam miotacz. Jeszcze są te gówna. Oż ty kurde gnoju. Ja pierniczę. Po prostu super. Dobra, na razie nic nie zapisuję. Zbierajmy, co tu jest. Tu widzę, i tak są jakieś przejścia pozamykane. Co my tu mamy? System zasilania. No pewnie.
Power transferred to the ADS.
Okay. Primary astrogation power has been rerouted. Look, I don't know about you, but I think I'm seeing things. My head's pounding still. I don't know. Just stay sharp, okay?
Tymi drzwiami tak się teraz nie przedostanę. Tymi też nie. Dobra.
Idę dalej. To był poziom trzeci. A ja sobie nagram sejwika i jedziemy windą dalej chyba. Kurczę, czy tam mamy napisane w ogóle, na jaki poziom my mamy zjechać, bo tak strzeliłem z tym trzecim. Gówno. Nie wiem, czy i tak nie trzeba będzie tutaj zjechać. Potem widzieliście, te dwójka drzwi była zamknięte. Poziom drugi. Jedźmy. Będziemy na oko jeździć. No na trzecim trzeba zapamiętać, że były drzwi. W tej chwili zamknięte, ale czy one się otworzą? Cholera wie. Okej. Czyli został nam poziom pierwszy. Przynajmniej wszystko jasne. Sru.
Isaac, listen up. I've gone over the MedSci reports. These things are biorecombinators. They take dead tissue, absorb it, and mold it into new forms. One iteration seems to have the sole purpose of infecting corpses. The others, well, seem to be making corpses to infect. And that body tissue we keep seeing on the walls is part of it too. I found a report that says it's a habitat changer.
No to rzeczywiście ciekawych rzeczy się tutaj dowiedzieliśmy, by to szlak. Nowa forma życia, która się tutaj przystosowuje do tego środowiska fajnie. Oczywiście odnaleźć jakiś pochodzący od obcych artefakt, z którym na razie to tutaj nikt nie jest w stanie sobie poradzić w ogóle. Otwierajmy te drzwi. No i kolejny punkt Ja pierdzielę! O shit! Bycie szlak, co to było? Dobra, ja tu nie wyjdę, spaduwa stąd. Ja pierniczę. Ale dziurę wyrąbało.
Exiting vacuum.
Dobra, chwila oddechu. Tu mamy warsztat. Kurde, to coś było wielkie, naprawdę. W tej chwili chyba i tak tutaj nic nie zrobię. Tak mi się wydaje. No nie mam węzłów mocy. Bez sensu tu wchodziłem. Czy wiadomo, że warsztat jest i tyle.
No, znowu. Tlen. Powinno nam wystarczyć. Ło. W mordę. Jakieś dziury. Tu już powinno być w porządku. Drzwi się zamknęły, no jest. No, my idziemy tutaj. Wstęp tylko dla upoważnionych pracowników. Czyli dla nas. Oho. Już patrzcie, ulepszyłem. A i tak ile muszę tutaj tego się nastrzelać. <laughs> Tak mogę stać. Ja pierdzielę, tych załatwiłem. Coraz lepiej, po prostu coraz kurde lepiej. To kolejne dziwne miejsca, gdzie może mnie wynieść w powietrze i zabić. Tu jacyś wiszą, ja pierdzielę. Te ciała jak się przesuwają śmiesznie. Tak muszę iść gdzieś tam, ale tu mamy drzwi do sprawdzenia. Skoro tu nie trzeba iść, to warto pomieszczenie sprawdzić. No właśnie. Ktoś chyba zginął. Okej, otwórzmy szafeczkę. Paliwo do miotacza. Ten miotacz w sumie sobie można przeładować. Otóż to. To też. No, znowu przygotowani do walki ruszamy. Otwieramy drzwi i idziemy. Dobra, pójdę tak jak nakazuje cienka niebieska linia. Gdzieś tam, ale tu mam kolejne drzwi, a one są zamknięte. Chyba węzełkiem można by je otworzyć, ale nie mam. No właśnie. Trudno. Zazwyczaj za tymi drzwiami takie jest gówno. No może poza dziennikami audio albo wideo. Kurde, coś słyszałem. Shit. Oj, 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 oj. Mam lekkie obawy. No dobra, trzeba iść, to trzeba. Coś tam słyszę. Coś albo kogoś.
Bo zaraz się dowiemy, co to jest. Oho. Chodź tu, gnojku. To ścierwo, no nie lubię tych małych bobasów. Tutaj musimy to uruchomić. Kurde, i podejrzewam, że powrót nie będzie łatwy. Już to czuję. Tu wiem, że coś było, przyda się. W pełni naładowany. Dobra, no musimy to i tak uruchomić, i tak. Weź się w garść.
Asteroid defense system now online.
All right, we've got enough power, but the ADS cannon's auto-targeting is down. I think it's a faulty data cable. I need you to aim the cannon manually until I can replace it. Take the elevator to the top of the ship and head for the cannon pit.
O shit, będziemy strzelać ręcznie. System nie działa tak, jak powinien. Tam idzie kolejny. Moglibyście podejść tutaj. O nie! Shit. Jezus Maria. Spierdzielajcie. Wsiury. Jezus, ile go trzeba strzelać. Najgorzej, że tam to gówno zamieniało trupy. Nie wiem, ile ich jeszcze się tu gdzieś ukrywa. Jezus. Te ciała też tak latają, jakby miały ożyć. Kurde, jeszcze jakieś ręczne strzelanie z działa. No miał działać system ADS i co? Się osrał. Energia plazmowa, tam jest wyjście. Dobra, i tak nie mam węzła, żeby te jedne drzwi tam otworzyć. Jezu, ta muzyka tutaj, ja pierniczę. Idziemy. Dobra, tutaj chwilę będzie potrzebne powietrze, tlen. Ruszamy. Ruszamy, ruszamy, Isaac. Idziemy, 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 idziemy.
No i chyba windą na górę teraz. Jak mamy strzelać, to gdzieś tam pewnie. Poziom drugi. Znowu nas powitanie czeka, pierdzielę to. Jak nie poziom drugi, to wjedziemy na poziom trzeci. Jeden kij dla mnie. 12 naboi, pokażcie się, pokażcie się stwory. Dalej, dalej, o, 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 o. Jeszcze wyżej. A, dlatego wtedy tamte drzwi były zamknięte. Teraz już będą otwarte. Przynajmniej coś już tam pozałatwialiśmy. Dobra, dobra, idziemy, tu gdzieś był zapis. Te już zniknęły, co jest tu załatwiłem, ale my sobie grę zapiszemy. Sru. No idźmy, idźmy, idźmy. Tak, teraz mamy otwarte to przejście. To jeszcze zamknięte do talerza komunikacyjnego pewnie. No i kto wie, czy tam też nie będziemy <laughs> musieli iść. Dobra, na razie tu. Do działa. Okej, prosto. To zobaczymy, co jest tu. Pomieszczenie magazynu. Paliwo. Wolę energię plazmową niż to paliwo. Nie wiem, gdzie to kurde wypadło. Może aż tu. To niestety znowu paliwo, ale jest i plazmówka. No dobra, wszystko co tutaj. Tak mi się wydaje. Nic tu więcej nie zrobię. Otwierajmy. Otwierajmy, szalejemy. Mamy windę. No i windą ruszamy. Jeszcze wyżej. Uhuhuhuhuhu. Dwa wentylatory, no ale chyba nikt tu nie wpadnie.
Droga wydaje się prosta.
Isaac, you're going to have to cross the ship exterior to reach the ADS cannon. Problem is, we're still getting bombarded by asteroids. Look for cover or you'll get torn to pieces.
No świetnie, kurde. Jeszcze mam szukać jakiejś osłony. Zasobnik tlenu, to mi się przyda. Dobra, otwierajmy. Ja pierdzielę.
Entering vacuum.
No super.
Entering zero gravity.
Co?
Warning.
Ładowanie tlenu.
Multiple impacts detected across the starboard hull.
Chyba muszę przeczekać. Świetnie, wychylaj się. Dobra. Biegniemy dalej. Chyba o to chodzi. O, tu już nie ma ładowania tlenu. O, shit! Skąd się wziąć, gnoju? Kurde, może nawet nie musiałem go dotykać tymi swoimi strzałami. Dobra, mamy kolejną osłonę. Nie wiem, chyba lepiej czekać. Mam jeszcze tlen w pogotowiu. Ja pierdzielę. Szybko do następnej osłony. Może uda mi się do kolejnej dobiec. O, shit, on się dusi. Szybko, szybko, szybko. Wybierzmy ten zasrany... Jezu, tu nic nie widzę. Shit. Chyba dobrze wybrałem. Przez te wstrząsy to tu gówno widać. Jestem coraz bliżej. Może jeszcze. Okej, poczekamy. Już chyba jestem prawie na miejscu. Szybko, Isaac, szybko. Tam są drzwi. Już teraz powinienem dobiec. Kurde, z powrotem to samo. Dzięki wielkie. Otwieraj, otwieraj. Otwieraj.
Exiting zero gravity.
Jeszcze z tym tlenem, Jezu. Paliwo do miotacza. Co tu jeszcze mamy? Rubinowy półprzewodnik, pewnie więcej warty niż złoty. No, rubinowy wiadomo. Tu chyba musimy siąść. Do tego działa. Dobra, zapiszemy sobie grę. I zobaczymy, jak nam wyjdzie to strzelanie do asteroid. A potem wracamy do Hammonda.
No. Jezu.
That's it, Isaac. You're in the pit. The cannon's a mass driver, so it should punch through anything flying at us. Keep an eye on the hull's integrity. Too many of those things get by, and we're dead.
O Jezu, jak to wolno chodzi.
I think I've almost got the system repaired. Just buy me a little more time.
Oho, ho. Wszystko nas rozwali zaraz, Boże. Dzięki za takie sterowanie, ale słabo, słabo. Teraz lepiej. Ach. Jezu, przecież ich jest coraz więcej. Jeszcze lecą. Normalnie jak zręcznościówka ze starych dobrych lat. Też się strzelało takim stateczkiem. Troszkę lepsza graficzka. Kadłub ma jakąś wytrzymałość, już wiele chyba nie wytrzyma. Ach, dwa przepuściłem.
Just one more minute, and it should be fully operational.
Jezu, jeszcze tylko minuta.
Warning. Hull integrity below 50%.
Może się uda, może się uda. A! Nie jestem w stanie wszystkich trafić, nawet nie ma szans na to. O, shit. Ale wielki. A! Shit, fuck.
Almost got this thing fixed. Just a little bit longer.
Warning. Hull integrity critical.
Kurde, nie wiem, czy się uda. Bo mówi, że mało zostało czasu, ale ten kadłub już wiele też nie przyjmie. Ach! Się skupiłem nie na tym, co trzeba.
Automated tracking system enabled.
Jest!
Nice shooting, Isaac. Auto-targeting is now online and clearing a path to safe orbit. As soon as we're clear, I'll engage the autopilot again. Head to the tram station, and I'll meet you there when I'm done.
No, automatyczny system to ja rozumiem. Proszę, jak on sobie fajnie działa. Jesus Christ. Straszne to było. Dobra, ruszajmy. O Jezu, znowu. No.
Entering zero gravity.
Teraz już się powinno udać bez tych osłon. Oho. Ale ze stworkami. Wolę się z nim nie zadawać, może mnie nie dorwie.
Jest kolejny wieśniak. Pieprzę ich, mam mało tlenu. Jezus Maria. Szybciej, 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 Isaac. Szkoda, że w nich te asteroidy nie spadają. Dobra, już prawie na miejscu. Szybko, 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 gościu. Otwierać, otwierać.
Exiting zero gravity.
Dobra, nie dostały się za mną.
Exiting vacuum.
Tutaj lepiej mi się z nimi walczy jednak w zamkniętej pomieszczeni. Pomieszczeni. <laughs> W zamkniętym pomieszczeniu.
Wait! Isaac Hammond. You're not going to believe this. Oxygen levels are falling. Something's poisoning hydroponics air production, and whatever it is, it's filling the deck up with that organic stuff. We're not going to have any air to breathe soon. But if I understand these lab reports correctly, I think I can make a poison to destroy it. Head to medical. It should have everything you need.
Will this never end? Isaac, get to medical and mix together whatever Kendra's come up with. I'm heading to hydroponics. If I can slow it down, that might keep us breathing long enough to fight it.
Ja pierniczę zawsze jakieś kłody pod nogi. Chyba musimy się dostać znowu do kolejki. Okej, idziemy. Może tu będzie przejście od razu gdzieś w pobliżu kolejki. Już nie sądzę, a te drzwi wciąż zamknięte. Oj. Coś słyszałem. O Jezu, kolejne nowe gówno. Ja pierniczę, skąd oni się biorą? Aaaa! Ja pierdzielę, by was szlag trafił. Giń, ty ściero. Ja pierdzielę, kolejna nowość. Jezus Maria. Uleczam się trochę. Ciekawe, czy na tym pokładzie coś na mnie czeka. Mogłem zapisać. Poziom drugi. O, no zobaczymy. Jedziemy, <clears throat> jedziemy, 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 Isaac. Jezu, może tym razem tu nikogo nie ma.
Jest szansa na to. Okej. Oho, oho. Tu już była wieśniara. Kolejny. To żeńskie osobniki. O shit. Holy shit, dobra, coś tam miałem do magazynu. O shit, fuck. Laser stykowy, strzelba energetyczna, no właśnie. Okej, idziemy dalej. Aż się spociłem cały. Już mam nadzieję, że tu już koniec. Gdzie ta kolejka zasrana? No jest. No i moi drodzy, tutaj się gra zapisze. My skończymy rozdział i kolejny odcinek sobie zaczniemy w nowym. Trzymajcie się. Cześć.